Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Marka. Jezus oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora. A przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei i Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swym uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu, ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały.
W dzisiejszym fragmencie Ewangelii Jezus po uzdrowieniu człowieka z uschłą ręką w synagodze odchodzi w stronę Jeziora Galilejskiego. Podążają za nim tłumy, a w tych tłumach są wierni wyznawcy judaizmu, ale są też poganie. Wszyscy przychodzą i wszystkim Jezus pozwala przyjść i się dotknąć. Nie klasyfikuje, nie ocenia, nie odrzuca. Każdego przyjmuje z taką samą miłością. To ważna lekcja dla wszystkich wierzących. Czasem tak jest, że nam, chrześcijanom, grozi pewnego rodzaju ekskluzywizm, w którym może wydawać się nam, że mamy specjalne prawa do Jezusa. Tymczasem Ewangelia pokazuje bardzo jasno, że Jezus daje się dotknąć wszystkim. Uzdrawia tych, którzy są blisko i tych, którzy są daleko. A zadanie apostołów, czyli tych, którzy są najbliżej, jest jedno. Dbać o to, żeby Jezus nie zaginął gdzieś w tłumie. Naszykować łódkę po to, aby Mesjasz mógł dotrzeć do większej ilości osób. Robić mu jeszcze więcej miejsca i możliwości na tym świecie. Warto zatrzymać się dzisiaj nad pytaniem, czy w mojej codzienności robię Jezusowi miejsce, aby mógł docierać do wszystkich, czy może ograniczam Go tylko dla wierzących?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.